Siemaneczko, witam Was serdecznie w ten słoneczny dzionek. W końcu słoneczny, bo u mnie ostatnie 3 dni no to niestety tylko deszcz i to tak konkretnie lało, ale w końcu wyszło słoneczko, dzisiaj już ma być jakieś 20 stopni, także pogoda na poszukiwania jak znalazł. Dzisiaj taki nietypowy odcineczek. Mogę powiedzieć, że czuję się tak, jakbym pierwszy raz szedł na poszukiwania, a to za sprawą tego, co znajduje się tam na dole, właśnie w tym plecaku. A mianowicie stałem się szczęśliwym posiadaczem Deusa dwójki. Simplexik mój na chwilkę musi usiąść na ławce rezerwowych, ale na pewno będę go jeszcze używał. Będę chciał zrobić też jakieś tam porównanie. Od czasu do czasu zabiorę po prostu dwa detektory ze sobą. No i zobaczymy, jaka będzie różnica, co zobaczy Deus, a czego nie zobaczy Simplex. A może nie zdarzy się tak w ogóle. Ale oprócz wykrywacza mam jeszcze jedną rzecz. Plecaczek też właśnie z firmy XP Metal Detectors. Fajny plecaczek, ja już go troszeczkę tak jeszcze tam stuningowałem. Ach, tutaj właśnie jeszcze tego nie było. No i tutaj na flaszeczkę, na wodę, napój. Ma dużo różnych tutaj kieszonek. Wszystko się pomieściło, kamerki, nie kamerki. Oczywiście wykrywacz też pasuje idealnie. Tutaj sobie kładę panel. Tam mam jakieś mikrofony, statywy, dwa, powerbank, jakieś tam druciki, pierdoły. No mam takie najpotrzebniejsze rzeczy na szybko, jakbym coś potrzebował. Oczywiście flaga. No i tam są słuchawki. I jeszcze mam jakąś tam latarkę. A tu już wchodzi detektor i cewka osobno. Także fajnie, plecaczek spoko. Dzisiaj będę kopał wszystko jak leci, bo no tak jak mówię, chciałbym się troszkę osłuchać tego wykrywacza. No i poznać oczywiście, jak działa identyfikacja. Ja już nie mówię o opcjach, na razie nie będę się w to jakoś zagłębiał. Po prostu będę używał gotowych programów. Dobrze, to koniec tego gadania. Rozpakowuję sprzęcior i lecimy z tym. Ok, sprzęt rozpakowany. Tak się prezentuje maszyna. Jest premiera, detektor pierwszy raz dotknie runa lasu. Teraz mam program podstawowy. Właśnie, już na początku zaczynam się tu motać. Czułość jest na 95. Powiedzmy, że sobie podkręcę ją na 97. Jestem bardzo ciekaw, jak maszyna się będzie spisywać. Dobra, to nic, jedziemy z tym. No, jak na razie cisza. Detektor pracuje fajnie, stabilnie.
Jest jakiś tutaj taki sygnał, ale niezbyt stabilny. 82. Okej, zobaczmy. Tak więc pierwszy sygnał. Cóż to będzie? No i mam. Cóż tu mam? Odłamek to nie jest na pewno. Cóż to może być? Myślałem, że może kawałek śruby, ale chyba nie. No dziwne, dziwne. No dobra. Tak czy siak jest pierwsza znajdka za pomocą nowego sprzętu. Mam sygnałek 7, żelazo. No cóż, zobaczmy. A już tam jest jakaś rdza. Wychodzi. Cóż my tu mamy? O kurde, co to jest? No nie mówcie, że to by były takie jaja. Skojarzyło mi się to, wiecie z czym? Rękojeść <laughs> od jakiegoś małego sztyletu, ale może też być tak, że jest to, tu będzie kawałek jeszcze łańcucha do chwytania czegoś tam, może jakiś hak czy coś, drewno powiedzmy, można było tym podnosić. Ale pierwsze skojarzenie było fajniejsze. Dużo fajniejsze. Nie jest to to, co bym chciał. <laughs> No ale coś tam wpada. Obok też coś tu leży. 80. Ale tym razem pokazuje kolorek. Cóż to będzie?
Ach, to będzie na wierzchu drucisz. Druciszek, miedź, miedziuszka. Lecim dalej. 92. Kolorek. Fajnie się ze sprzętem chodzi, leciutki. Czuć jednak, że to jest coś konkretniejszego w ręku. A tu, no cóż, 92. Z simplexem raczej byłoby to coś większego, ewentualnie puszka mogłaby też być. Jakaś tam podkowa też. Zazwyczaj coś tam większego, a co się okaże tu? Jestem ciekaw. Jest kolejne coś. Jakiś kawałek aluminium. Nie wiem, odłamek czy co to mogłoby być. No nie wiem. Jest amelinium. Znów sygnałek 82, kolorek. Cóż to jest za maleństwo. Myślałem z początku, że kulka, ale chyba kulka to nie będzie. Chyba jakieś aluminium. Tak to wygląda. Jest tak czy siak kolejny złomik. Aha, zapomniałem jeszcze powiedzieć, że mam go razem z zestawem z słuchawkami WS6, ale dzisiaj nie chciałem ich używać, bo chciałem zobaczyć najpierw, jak będzie to wyglądało bez słuchawek, a następny wypadzik, no myślę, że słuchaweczki wezmę, bo tak jak niektórzy to mówią, z Deusem bez słuchawek chodzić to grzech. A na dzisiaj to jest taki wypadzik naprawdę rozpoznawczy, jakby przywitać się z maszyną i niech ona przywita się z lasem.
96. Kolorek. A coś będzie płyciutko. A to co? O, są nawet jakieś tam numer widzę. Nie wiem, co to może być. To było na jakichś tutaj śrubach do czegoś przytwierdzone. Nie wiem. Nie mam pojęcia, nic mi nie przychodzi teraz do głowy, ale po prostu coś od czegoś. O, tutaj mam sygnałek. 40, 38, 39. Coś tak w tych granicach. Kolorek. No ładny sygnał. Znaczy ładny by był, gdyby był to simplex. To na pewno kopałby jak dzik. <laughs> A tu no zobaczymy. Jak na razie miałem jakieś tam 80, 90. Także pierwszy taki sygnał. No i zobaczymy, cóż to się okaże. A już przez chwilę mówię, jest sreberko. Wystawał tylko kawałek, a to szczepionka na lisy. To tylko szczepionka. A możemy datę sprawdzić. 8, 8, 94. Także lis opędzlował szczepionkę i gdzieś se tam, chociaż no nie, 94 to może ten lis już gdzieś tam nie istnieje. Wypadł z gry. No, znalezione na oko światełko. 82, 83. Kolorek. Jestem w programie Relik. Taka mięciutka ziemia, fajna. O kurde, głęboko.
Głęboko żeś to tam gdzieś znalazł, kolego. Tak, odpowiedział mi. Chyba będę musiał nosić ze sobą szpadelek większy, bo coś mi się wydaje, że będę troszkę głębiej teraz mógł pokopać. Ale spoko ziemia. O, jest. No, dziadega był głęboko. No, jakieś 20 centymetrów. No to jest i łuska. Co my tu mamy? RWS 6,5 na 51. Myśliwy tutaj hasał. Miałem jeszcze jedną rzecz zrobić, a mianowicie przetestować słuchawki, no bo nie mógłbym chyba spać, gdybym ich dzisiaj nie przetestował chociaż. Słuchaweczki WS6, a tu sygnałek 72. Kolorek. No tak, znów jest głębiej. Tak jak mówię, następnym razem biorę po prostu ze sobą mój szpadelek. O, kolejna. I czy będzie to samo? To akurat będzie coś innego. O, jak coś mi się tam uda odczytać, to wam napiszę. No ale wygląda mi też na stare, kto wie, czy nie jaka pierwsza wojna. No i dobra. Fajnie na słuchaweczkach, przyznam, że jest spoko. Fajnie słychać sygnałki. No, tym razem 83. Też jakiś kolor. Co mi się też podoba. Widzę, że nie sprzęża się tam jakoś z moim pimpkiem. Z Simplexem musiałem sobie zawsze tam wyciszyć, no bo lubiał sobie tam pogadać. Simpek z pimpkiem. <laughs> A tutaj cisza. Może jeszcze nie znają się na tyle. A może nic takiego, ale no nie trzeba go wyciszać. A co my tu mamy? Cóż tu jest? Trochę mi to przypomina kawałek ucha od jakiegoś garnuszka czy coś. Zaraz sprawdzę, czy tam jeszcze coś czasami nie leży. Nie. Cisza. Czyli tylko taki mały badziewik.
Trójeczka, żelazo. No, pewnie drucik. Myślę, że jeszcze jednego wykopę dzisiaj. Drucika. Albo jakiś znów tam odłamek. Oj, panie Deus. Głębiej się nie dało. <laughs> Nie no. Dobrze jest. Tylko właśnie trzeba mieć szpaderek, bo tak to troszkę się tu pomęczę. O. Kurde. Nawet szpadlem tu będzie ciężko kopać taki. O, są korzenie. O, ale tu mam cię. Odłamior. No, głęboko dziadyga siedział. Kurde, tu takie to zaokrąglenie. Nie wiem, trochę to podejrzane jak na zwykły odłamek, bo jest tu, mówię, ta końcówka taka zaokrąglona. Albo się tak tu po prostu to ułożyła tutaj rdza. Ja będę kończył na dzisiaj. Dotarłem aż tutaj do takiego lasku iglastego, ale to myślę na następny wypadzik sobie zostawię i będę kończył na dzisiaj. Jeśli chodzi o sprzęt, no jak na razie daję mu łapkę w górę. W sumie nie za wiele mogę powiedzieć, no bo cóż, dzisiaj 3 godzinki z hakiem chodziłem. Sami widzieliście, jak było. W większości używałem programu Relic. No mówię, trzeba z nim pochodzić, żeby cokolwiek powiedzieć, ale tak czy siak zrobił na mnie na pewno pozytywne wrażenie. No i tak, to by było tyle. Tak więc dzięki za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. No i będę się rozkręcał. Następny odcineczek też z Deusem. Tyle, że tym razem będę chciał z słuchawkami trochę pochodzić. Pogoda się zaczyna robić fajna, także będą wypadziki częściej. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego. Trzymajcie się. Nareczka, hej.